Kurwa, zgubiłem bilet.
Patrzcie to!
Ja.
Ja pierdolę. Biegnie w pień.
I ja... Można? Masz to w Polsce? Masz to w Polsce, dziękujemy! Ej, to jest życie, widzowie.
Można, można, kurwa.
Ja pierdolę.
Szok w chuj.
Ja pierdolę, nie.
Niech się nie wpierdoli w latarnię też. Ale nisko, mają jaja, kurwa, mają jaja, nie?
Mają rozmach, skurwysyny. No dobra, no. Siema!
<laughs>
<laughs> Patrz, bo...
Jest, siedzi tam.
Ja pierdolę, nie. I was here.
Patrz, kolejny.